Here we are in the food court of a shopping mall.
Oto znajdujemy się w pewnym centrum handlowym, gdzie serwuje się szybkie posiłki różnych sieci restauracyjnych.
These food courts have something in common.
Miejsca takie mają jedną wspólną cechę.
All of them serve fatty, greasy foods.
Wszystkie oferują tłuste, nasiąknięte olejem jedzenie, nasączone tłuszczem frytki, hamburgery, przetworzone produkty.
The French fries that are steeped in fat, battered, laden products, hamburgers.
To właśnie ta część Ameryki, gdzie rzeczywiście ludzi zaczyna cechować to samo, co ich pożywienie.
And this is such a part of America that, in fact, the Americans have become like their foods, fat.
Tłustość. A fakty są takie, sześćdziesiąt procent amerykańskiej populacji ma nadwagę, a trzydzieści procent to ludzie otyli ze wskaźnikiem masy ciała B M I ponad trzydzieści.
We find sixty percent of the population is overweight, thirty percent are actually obese with a body mass index that's in excess of thirty. And this has dreadful repercussions for the adolescents of today.
Niesie to ze sobą ewidentnie zatrważające konsekwencje dla dzisiejszej młodzieży.
Adolescents today are found to, uh, have increasing rates of diabetes.
Obecnie wśród młodych ludzi zauważa się coraz większy wzrost zachorowań na cukrzycę.
When I was training as a pediatrician, we never saw type two diabetes in adolescents.
Gdy praktykowałem jako pediatra, nigdy nie spotkałem u młodzieży cukrzycy typu dwa.
Today, it accounts for maybe twenty-eight percent of the diabetes we see in young people.
Dzisiaj taka cukrzyca występuje u ponad dwudziestu ośmiu procent młodzieży.
This is the first generation of young people who will probably live shorter lives than that of their parents.
To pokolenie prawdopodobnie będzie żyło krócej niż ich rodzice. To ci, którzy teraz spożywają za dużo tłuszczu i są zbyt otyli.
And a lot of it will have to do with them having been too fat and eaten too much fat when they were young people.
To już zaczyna przybierać charakter problemu społecznego.
This is a cultural issue, and we need to change our eating culture.
W związku z tym istnieje ogromna potrzeba zmiany naszej kultury odżywiania.
We need, as a society, to approach the activities of life and to eat less of these instant gratifying foods.
Musimy jako społeczeństwo zastanowić się nad naszym podejściem do życia i nad mniejszym spożyciem przetworzonej żywności. Przestańmy wpompowywać jedzenie w nasze dzieci.
Stop pumping food into our kids.
Przestańmy wciąż szukać żywności, której jedyną wartością jest to, że jest smaczna.
Stop always looking for the fatty food, for the food that tastes good, for food as relief from the stress of life.
Przestańmy traktować jedzenie jako odreagowywanie na stres. Na zagadnienie właściwego stylu życia musimy spojrzeć w szerszej perspektywie.
We've got to look at lifestyle as a broad thing. Do you think lifestyle is important?
Czy zwrócenie uwagi na styl życia jest ważną kwestią?
You know, as a Seventh-day Adventist, I think lifestyle is vital.
Jako adwentysta uważam, że styl życia jest bardzo istotną sprawą. Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei. Czytał Mirosław Harasim.